Dotąd Kordian nie wrócił. Jedenasta biła. Natrętna niespokojność w serce się zakrada. Gdybym też dziecię płochym szyderstwem zabiła, dmucham w różę, co słońcem palona opada. A jeśli jego serce z takich kruszców lane, że co na nim napiszę, przetrwa napisane na wieki wieków. Boże, jeśli jego oczy przywykną do ciemności i do łez. Co gorsza, jeśli miasto łez w dzieciach zapalonych skorsza, duma gorzkie uśmiechy na twarz mu wytłoczy. Słyszę tentent. To Kordian, więc okno otworzę. Nie, może bym za zbytnią troskliwość wydała. Co, nikt drzwi nie odmyka? Boże, wielki Boże, koń przeleciał bez jeźdźca. Co to jest? Drżę cała.